Nad Warszawą zaszło słońce i rozpoczęła się niezwykła noc. Noc muzeów. Tysiące, a nawet chyba setki tysięcy ludzi i ponad dwieście placówek proponujących fantastyczny program. W tę noc swoje podwoje otworzyło po przerwie Muzeum Narodowe. Z okazji stupięćdziesięciolecia przeszło generalną rewitalizację. Otwarto też nową wystawę Wywyższeni od faraona do Lady Gagi. O nowoczesnej, bardzo ciekawej wystawie jeszcze opowiemy. Zupełnie zmienione i na nowo zaaranżowane galerie muzeum w nowym sterowanym komputerowo oświetleniu i w nowych barwach również skupiały powszechną uwagę. Drugie muzeum otwarte w tę niezwykłą noc to Muzeum Neonów. Neon Muzeum na Pradze. Gromadzone przez lata i starannie naprawiane, kultowe dziś warszawskie neony doczekały się ekspozycji. Jest ich trzydzieści pięć i stale przybywa nowych. Trudno było sobie wyobrazić lepszy moment jego otwarcia niż muzealna noc. Wiele osób krążących po Warszawie żałowało, że ta noc tak szybko się kończyła.